Witam serdecznie. Poszukiwania rozłożone na deski. Część następna. Co będziemy dzisiaj robić? Ano odnośnie tych dźwięków. Będziemy sobie tworzyć program nowy. Dokładnie tony. Wiemy, jak się sprawdza. Przycisnąć, spustem wyjść. Moje. I utworzymy swoje dźwięki. Ktoś uważa, że jest troszkę nie tak, jakby chciał, chciałby troszkę inaczej. Proszę bardzo. W Rutusie nie ma takiego problemu, że ktoś chce sobie zmienić tony, ustawić troszkę wyżej, troszkę niżej. Tu nie ma problemu i od razu chciałbym jeszcze przy okazji podziękować Arkowi Rutynie za najnowszy program na Atrexa. To jest mój ulubiony. Rewelacja. Ale wróćmy do tej funkcji tony. Napiszemy sobie nowy program. Jak to wygląda? Mamy minus 90, 300 Hz. Ustawiamy na niski ton na żelazo. Powiedzmy, no nie wiem, 100. I co robimy? Żeby się nie namachać każdy osobno. Kopiowanie i jedziemy. Aż do zera. Jest 0. I teraz co? Przesuwamy się na... Aj, byka strzeliłem. To nic. Plus 1, czyli już kolor. I zwiększamy do góry na powiedzmy 535. Tryb normalny, kopiowanie i jedziemy do końca.
I mamy minus 90, 0 na 100, plus 1, plus 90, 535. I co się dzieje, jak zmienimy skalę, na jakiej nam pracuje? Co się nam tu stanie? W tonach. I zobaczmy. Dalej jest 100, ale od 1 do zakres żelaza mamy do 30. Czyli uprzedzając pytania niektórych, co po zmianie skali? Ano, maszyna jest taka mądra, że sama sobie dostosowuje. Od 1 do 30 żelazo, od 30 do 120 kolor. Czyli nie musimy się martwić, tworząc sobie nowy program dźwięków, że będziemy musieli osobno robić dla każdej skali. Nie musimy. Jak widzimy, do 30 mamy żelazo, a od 31 do 120, czyli 0, 30 żelazo, 31, 120 kolor. I teraz zrobimy jeszcze raz. Przestawię sobie, tak jak byłoby zawsze, na drugą skalę. Hop. I znowu mamy, także nie ma problemu. Jeśli ktoś chodzi w nowym programie i nie zauważył takiej funkcji, cisza. Całkowita cisza, nie ma żadnych zakłóceń, całkowicie wyłączony głos. Jak ktoś ma problem z pinpointerem, że zakłóca mu wykrywacz, musi odłożyć dalej cewkę, bo częstotliwość, na jakiej chodzi, i częstotliwość wykrywacza i pinpointera są w tym samym zakresie i mamy zakłócenia. Jednym ruchem wyłączamy dźwięk całkowicie i włączamy. Chcemy porozmawiać, wyłącz, włącz. Ta dodatkowa funkcja też jest rewelacja. Troszkę jest odjęte, coś dodane. Jak ktoś sobie wgra nowy program, ja polecam bardzo. Im trudniejszy teren, tym widać większą różnicę. Naprawdę ten program, jak dla mnie, jest wręcz stworzony na Bawarię. Nie wiem, jak będzie się spisywał na Anglii, ale myślę, że byłoby bardzo zasadne wgrać nowy program i sprawdzić, jak to będzie miało miejsce w tamtym gruncie, jak będzie widział te odbicie od gruntu, maskowanie sygnału z tego powodu, jak to będzie wyglądało. Moim zdaniem powinno być dużo lepiej. Wiem tutaj po pewnym czasie użytkowania tutaj na Bawarii widzę różnicę. Różnica jest kolosalna, jak dla mnie. Nie wiem, jak to będzie widział zwykły użytkownik. No, jeszcze zobaczmy, jak ja mam tu ustawione. Ano tak, około 8. Z kamieniami dawać tyle na plus, ile warunki pozwolą. Filtr troszkę szybszy. Im trudniejszy grunt, tym potrzebuje pracować szybciej wykrywacz. Na szybszym filtrze gruntu wtedy eliminujemy zakłócenia. Tak to tutaj wygląda u mnie. Co ja mam jeszcze? No i tutaj, tak jak widać. A przy maskowaniu dyskryminacji głośność żelaza 1. Mamy tutaj o dyskryminacja na 0 na tej skali. Też to pokażemy, jak to wygląda. Mamy 0, minus 90 do 0, wycięte całe żelazo i ustawiona głośność żelaza na 1. Teraz zmienimy skalę, żeby to pokazać, że tutaj też się nic nam nie zmienia. Nie musimy się bać zmiany skali.
I wejdziemy w dyskryminację i dyskryminacja na 30, czyli od 0 do 30 mamy wycięte też żelazo. Nie musimy nic robić, zmieniając skalę. Dyskryminacja dalej pozostaje bez zmian. Po prostu mamy przesunięty odczyt. Nie ma jak w jednej skali minus 90 plus 90, tylko mamy od 0 do 120, 90 jednostek na kolor, ale tylko 30 na żelazo. Jak ktoś chce sobie jeszcze bardziej żelazo rozróżniać, szuka różnych tak rzeczy żelaznych, no to będzie dla niego lepsza skala minus 90 plus 90. A jeżeli ktoś szuka głównie kolorów, może być skala od 0 do 120. To już jest indywidualnie, kto jak sobie tam uważa. No, taki spontaniczny film nagrany na szybko, bo w poprzednim odcinku zbyt wiele nie wyjaśniłem. Mówiłem o tych tonach i sobie pomyślałem, że dobrze by było pokazać, jak te tony się ustawia. I jeszcze raz kopiowanie i lecimy. Tu wybieramy na ile, damy 90, tryb normalny, możemy po jednym sobie zmieniać, a możemy to robić kopiując i lecimy po kolei wszystko. A 31 już chcemy jeszcze wyżej, powiedzmy, albo chcemy troszkę niżej kilka, powiedzmy 15. A następne tryb normalny chcemy jeszcze wyżej.
Kopiowanie i lecimy. Już mamy nie dwa tony żelazo, kolor tylko jeden dla żelaza i dwa tony dla koloru. I możemy tutaj też sobie dodać jeszcze jeden wyżej, jak komuś pasuje. Bo uzna, że chce tutaj sam końcowy odczyt mieć jeszcze wyżej. Normalny, kopiowanie i naprzód. I mamy tak, jeden dla żelaza, raz, dwa, trzy tony dla kolorów. To tak losowo ustawione, nie z niczym związane te ustawienie, po prostu tak dla pokazania, jak to ma wyglądać. I jedziemy w drugą stronę, też można od prawej do lewej, od lewej do prawej. Nie ma problemu. Uczyć się, bawić, kombinować, próbować, a nuż komuś bardziej przypadnie do gustu jego własne ustawienie, własny program tony. Nie mylić z programem do poszukiwań, które mamy tu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I jeszcze możemy własne programy tworzyć i sobie zapisać. I za to bardzo cenię i lubię Rutusa. Za różne możliwości. No lubię. No bardzo lubię. Jak to zawsze często piszę, Rutus mój ulubiony. Pozdrawiam serdecznie.